Widzowie, bo już Stitch Dragon, on jest w jednej wersji, tylko że ta wersja nie robi, no tak, bo na przykład powiedzmy Kuromi, która według mnie jest dziwna, bo jak dziwnie otwiera gębę, to ona otwiera gębę. Ale ja do niej też mam rozwiązanie w postaci takiego czegoś, co ona też miała. I tu po prostu to dam, bo tutaj jest taka szpara dziwna. Tutaj po prostu to lepiej wygląda, ale nie można na maksa dawać, bo to wygląda dziwniej, ale nie tak. Z drugiej strony. <clears throat> Niestety. Ale to będę, co zrobimy w innym filmie. Dzisiaj chodzi mi o Stitcha. No jak wiecie, tutaj z jednej strony nie zmienia w ogóle, no, oczu, bo to ma przyklejone te oko. Nie, ono nie jest narysowane, ono jest przyklejone, jak widzicie. A te oczy się zmieniają, więc na przykład takie mogę dać, albo mogę dać na przykład, możemy dać na przykład takie teraz. Czekaj. O. I teraz wygląda inaczej. Ale według mnie najbardziej pasuje, bo jest najśmieszniejsze, to najdziwniej wygląda. Wygląda te oko. Wygląda po prostu dziwnie. To też wygląda dziwnie. No. Ale muszę zrobić, jak gadałam właśnie, muszę zrobić wersję, gdzie on po prostu otwiera buzię. I tak sobie myślę, żeby zrobić taką wersję, która otwiera buzię, ale na cztery strony. Ale nie wiem, co dać po prostu w środku, bo nie użyję mojego, proszę państwa, The Ice God, no bo on jest prototypem po prostu, który ma, no, oczy w japie, co mi się troszeczkę nie podoba, bo jest to dziwne, bo to miało być tutaj, bo tutaj, jak widzicie, nie ma tego takiego choćby zakrwawionego oka. A tutaj już jest, a tutaj nie ma, a tu jest. I to nie było akurat specjalnie. Tu też miało być, że nie wszystkie są zakrwawione, ale jakoś tak wyszło, bo o tym zapomniałam dosłownie. Bo jak widzicie, to się otwiera właśnie na cztery. Ma takie przegródki cztery i można otwierać. Oczywiście troszeczkę spada, bo nie mam tutaj żadnych tych zrobionych, co przez to spada. A na przykład u Kuromi mam taki, ale tylko na dole. Jak widzicie, tutaj jest ogromna szpara już. I to jakoś się trzyma u Kuromi. Ale Kuromi jest do zamówienia, bo ktoś już zamówił, bo złożył zamówienie, że chciałby Kuromi. Żeby zrobić właśnie, może być, żeby troszeczkę dziwna była, żeby się troszeczkę dziwnie otwierała. Mam już mało czasu, więc wyjaśnię to na następnym filmie, bo są już 2 minuty, a maksymalnie można 3. I zaraz będzie trzecia, więc do zobaczenia na filmie.